Schmezel Yabina.
Dzień dobry! Wydaje mi się, że dzisiaj zajmiemy się głównie romansami chłopaków, um, bo jak możecie w sumie sobie skojarzyć, to jakby ich związki troszkę podupadły ze względu na to, że Amelia i Cornelia stały się dorosłymi szybciej od Ignacego i Emila.
Call. Biba Deso Fangip Famaya. Mobile? Pinaruja Top. Ixin. Abasai. Bantra Baladap. Oh.
No i dlatego chyba wypadałoby trochę uratować te znajomości.
Nibahana Trop. Shearsa Wow.
Ty tak teraz się skapnęłam.
Flimty Swibik. Skipsa Fushi.
Maciora jest w codziennych?
Wimasa.
Aha, dobra, ja jej kazałam się umyć. No, no dobra, nieważne.
From Pampe.
Bo wiecie, ona ostatnio cały czas w piżamie
Moose like Jepino.
Sensibi Kiniku.
chodzi, ja też zwróciłam na to uwagę po montażu ostatnich odcinków.
Swarspa Gathara. Wavu Wispa Pima?
Dosłownie Maciora, jak tylko się widzi, to ona jest zawsze w piżamie.
Muchi Pichi?
Muchi pichi. Mhm, tak.
Zafis Muchi Pichi?
<laughs> Zapis Muchi pichi? Coś tam Muchi pichi? A może jeszcze Muchi pichi?
Buena.
A jak od Felka chciałam nagrać Muchi pichi, to się nie dało.
Oh, Kisanoi Sweezo.
W sumie to nie wiem, co nimi zrobić, a ty sobie obadałeś?
Swars.
A, nie obadałeś, proszę bardzo. Może jeszcze coś w poczcie jest. A trzeba by było iść zobaczyć, co się z cmentarzem jeszcze dzieje. <gasps> Fuk. To może ja to na szybko zrobię? Co jest? Aha, że on jeszcze ma tę kulę. Odkąd nie nagrywałam, to w sumie dużo nie pamiętam. O matko, co? Woda to... The fuck? Ej, no woda się rozpływa dookoła tego, jak się puści, to już tej wody nie ma. Co to jest, mokre pranie? Wilgotne, aha. Weź to. O, no właśnie, Kornelka, my się zaraz spotkamy. Może na cmentarzu u dziedziców, co? Żeby zobaczyć, czy wszystkie duchy są okej. Może najpierw byście sobie dojedli coś i nie wiem, obejrzeli coś w telewizji? Kanał z kominkiem. Przytulnie. No teraz ty będziesz opłakiwał i będziesz smutny. Boże, ludzie, ja wam muszę postawić ten nagrobek w takim miejscu, gdzie nie będziecie mogli go opłakiwać, albo w ogóle wsadzić komuś do wyposażenia. Nie wiem, komu damy. Yy, Emilowi. Emilowi, bo płakał ostatnio cały czas za tym Wi-Fi. To, to wsadzimy Emilowi i nie będzie problemu. No trzeba by było chyba najpierw u Emila, bo Ignac to ma lepszą relację z Amelią niż, niż Emil z Kornelią, <laughs> więc, więc wydaje mi się, że najpierw zaatakujemy Kornelię.
Maypit Kinvara. Watuni. Sepsico. <laughs> Illinois, Schmezel Klimp Fusera.
Tylko on zeżre sobie i trochę sobie zabawę podniesie, jeszcze weźmie, siknie sobie i, i wtedy pójdzie.
Here, Koi Refsi, Yam Fulsha.
Co? Czesław? Czesiu, co ty tu? Czesiu?
Oh, Sickafoos.
Znaczy, okej, ja nie, nie mam nic przeciwko, żebyś do nas przyszedł, tylko niby są kumplami, nie? Ale ostatnio to nikt nie przychodził do nas.
Pasana Diola? Oh, Sarpao. Oh, Shubirao.
Ten to ma w ogóle wokal. No to po Alanie. Może ją na randkę zaprosimy, ale z drugiej strony nie chce mi się, wiecie, wypełniać tych wszystkich dziabadziągów związanych z randką. To jest trochę takie nużące, bo to zawsze wychodzi to samo. Orzeźwiona rozmowa, usiądź, bądźcie razem w nastroju, yy, nie wiem, komediowym, a potem we flirciarskim i, i, i pozbądź się tego komediowego, zanim będziecie we flirciarskim, bez sensu.
Noosh, noosh.
Co ja zrobiłam? Nie, nie chcę na tą parcelę. Nie mogę jej gdzieś zaprosić, tylko muszę najpierw się tam wybrać. Okej, <laughs> okay, niech będzie. Nie mogę się teraz przyzwyczaić do tych nowych ikonek. Naprawdę nie mogę. <laughs> Ej, może do Sulani? Teoretycznie możemy.
Wiecie, to jest sąsiedztwo. Tropiki, nie? <laughs> A to jest jakiś wodospad, a ja nawet nie zwróciłam uwagi. Nie no, jak coś, to już chodźmy na jakąś plażę, nie? Może tu, bo tu jest oceaniczny raj. Nie wiem, co ta yy, cecha w sumie daje. No ale dobra, weźmy Kornelkę ze sobą. Wyłączyłam sobie muzykę w grze i powiem wam, że teraz dziwnie tak czeka się przy tych ekranach ładowania bez jakiegoś tum turum tum w tle. Oho, oho, okej, dobra, to może niech sobie usiądą tutaj. Chwila, oni nie mogą razem zażywać kąpieli słonecznej? No nie, no ona sobie idzie. Gdzie? No co? Ej, poszła sobie po prostu. No nie, no jaja. Widzieliście to w ogóle? Co? No i poszła sobie i nie wraca. No gdzie ona jest? Jakiś ziomek sobie obok niego siadł, a Alika Kahana Nunei. No bez jajków. Kornelia, no. To ja tu cię w tropiki zabieram, a ty sobie ode mnie idziesz? Korka. Ale to w sumie ładnie jest. To nie jest korka, nie? Nalani, Nalani Machlajaj. A to jest ta, o, ona jest ładna, cześć. Jeszcze z syrenką, z tego co mi się kojarzy. Bo to była ta ze zwiastunu, no nie? No korka, aha, to taki ten wodospad jest. Mech. Taki tknięty yy, ludzką ręką trochę. Patrzcie, jak wszyscy se pływają. O co chodzi? Jakieś żółwie tu są. Na tej parceli kwitnie oceaniczne życie, można tu spotkać delfiny, rzadkie ryby, a pływanie w oceanie jest bardzo inspirującym doświadczeniem. Aha, okej, czyli taka rafa po prostu chyba. Duchy wyspy, damn. Ubrania <laughs> nieobowiązkowe. Ta parcela wyzwala w simach tęsknotę za bardziej... Można zrobić plażę nudystów? Ja! Przebywający tu goście szybko wyzbywają się wszelkich <laughs> konwenansów oraz ubrań. <laughs> Nice! Ej, no korka! Ale mnie teraz zdenerwowało to, no ja. Chciałam im zrobić romantyczny nastrój. Kornelia cały czas zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie, ale ja chcę, żeby już była. No tamtym będą potrzeby spadały, <laughs> smutny. A my będziemy na nią czekać w nieskończoność. To wiecie co, to zagadajmy do... Albo poczekajcie, zaprosimy Annę. I co? Anna też nie przyjdzie? To, czy to tylko Kornelka tak ma nas trochę w nosie? W ogóle a propos Kornelki, to ja miałam taki jeden mały plan. Anna Blue też zaraz będzie, ale jej nie ma. Mm. Co to w ogóle ma być? A nie możecie tutaj zwołać... Rozpocznij spotkanie. Zostań tutaj i co? Przyjdziecie teraz? Chociaż? Że to jest bez sensu. Ale jestem zła. Czemu to nie działa? No cały dzień stracę na to, że, że nie chcą mi tu dziewczyny przyjść? Poważnie? Ojo, ojej, ale kurde. Takie ułomne trochę.
O, aha, bo to ma być koala? Ale koala nie ma takiego nosa. Yy, no i dobra, no i nie przyszły, no i w nosie. Na innym moim save'ie on chyba jest syrenką. A teraz nie jest syrenką? Pływa sobie po prostu kraulem? No okej. Bez. No... Ha! Mieszko przyszedł. Patrzcie no. Ja pierdykam. Ale jestem zła. Ale nawet sobie nie wyobrażacie, <laughs> jak bardzo zła jestem w tym momencie. Chociaż, chociaż muszelkę sobie weź, bo to sobie muszelka, tak? Tak. Schowaj do wyposażenia. Trudno. Dupa, no nigdzie ich nie ma, ale bez sens. Dobra, zakończ spotkanie i do domu. Jazda. No nie, widzicie, chciałam tak fajnie, żeby było, żeby sobie spędzili czas na plaży, że wiecie, nowe jakieś widoczki, bo wiecie, wyspiarskie życie wyszło niedawno, także chciałam sobie z wami popatrzeć tutaj i, i w ogóle. To mnie Kornelka wystawiła. I Anna w sumie też. Anna w sumie też, tylko Mieszko przyszedł. No i ja nie wiem, czy to ogólnie się tak zbagowało, czy o co chodzi. Ale no jak nie chciała przyjść tam, to niech przyjdzie chociaż tutaj, no. Cała reszta domowników będzie im przeszkadzała, no ale trudno. No i tutaj to ci się już chciało przyleść, babo. Ja. Dobra, dobra, stop, nie odprowadzajcie się tam. Bo wy się musicie dogadać, halo. Koleżanko? No dobra, niech ci będzie. Może idźcie do pokoju jego po prostu sobie pogadać. Nie ma tutaj za bardzo gdzie usiąść, chyba że na łóżku razem, no ale dobra. Niech będzie. <laughs> Ten się cieszy, je nie swój tort, zadowolony. Oj, oj, taki uśmieszek, oj, oj, oj. Ta też idzie po tort. A nie, ta idzie posprzątać tort. A ten ćwiczyć, no to standardzik u niego. No i niech sobie tutaj posiedzą, pogadają. Przynajmniej tyle. Coś do Felka dzwoni. Czesiu? Czy to, to, to jest Czesiu, czy to jest... Nie wiem w sumie. Męski wieczór. Dobrze, że nie babski. Łaskocz bezlitośnie. Hmm? Nie no. Ale gra mi sugeruje, widzicie, nie? No, także przynajmniej troszeczkę podskoczymy im tą... Tak, <laughs> sam ze sobą będziesz flirtował. E, podskoczymy im trochę tą e, romantyczną relacją i, i później, później zajmiemy się też Ignacem.
Mm.
Ho, ho. Jesus, co tu się dzieje? I co, i pójdzie sobie? O Boże, no, standardowo, nie? Mhm. Jak już mamy tę Kornelkę koło siebie, to ja mogę y, rzucić kostką w końcu. Bo miałam taki mały plan i, i ja zdradzę go wam dopiero później, bo ja nie chcę teraz spoilerować, ale, ale na razie rzucam kostką.
Co mi tu wypadło? O! Nie wiem, weź ją obejmij parę razy czy coś, to, to już będzie lepiej chyba. Nie, nie złośliwe. Flirtnij sobie z nią. Gdzie tu jest flirtnięcie? Może wręcz róże najpierw. O, o, pocałunek z pasją i elo. No, także Kornelka ma taki jeden mały problem. Jedyne co, to teraz tylko tyle mogę wam powiedzieć. Ale to później się z tym rozprawimy. Ty możesz jakiś dodatkowy... Aha, nie masz żadnych kwiatków. A ty masz kwiatki? Dawaj jednego kwiatka brat, bratiowi. Bratu. Może bratka mu daj. No, mm, gdzie lezie? Ma kasę? Czemu wy tak łazicie w tej we w te, no? E, aha. A gdzie jest Kornelka? Mhm. To ona robi sobie dance, dance till you dead, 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 dead. A ty stwierdziłeś, że sobie pójdziesz spać. A ty co? Czesio, może jeszcze nam chomika tam wsadzisz, co? Ale patrzcie, jak im podskoczyła ta romantyczna relacja teraz. A, widzicie, widzicie? To się nazywa w ogóle profesjonalizm. No ale ty jednak się do tego ciasta rzuciłeś. No a kto włączy to pranie? Jezus, Maciora, chodź tutaj. Upierz ubrania. Ale poczekaj w sumie, bo jeszcze trzeba do pralki wsadzić. Ten znowu się położył spać, jak on mnie nienawidzi, no. Ej, Felek. O tak, no pięknie to trzymasz. Do dupy ci się przykleiło. Uff, masakra. Dobra, teraz już możesz iść spać, pozwalam ci. O nie, korka poszła. Aha. No świetnie, ktoś zrobił gulasz obozowy, nawet nie zwróciłam uwagi. Fajnie, fajnie, fajnie macie na chacie. Może zjedzcie tego torta, tak będziecie w tej we w te leść. Aha, ten też już się położył, no ja się zabiję. Wezmę i się zabiję, dosłownie. Ja tak sobie teraz myślę w ogóle, wyobrażacie sobie, wyobrażacie sobie myć takie wielkie okna? Wielkie to jest. Jeszcze tyle tych okien tu jest, nie? Oh god. Dobra, dobra, do spania wszyscy i potem Ignacem idziemy podrywać. No. No ale powiem wam, że ten rzut kością to mi interesujący wyszedł. W sensie będę musiała pomyśleć trochę, jak ten plot teraz historii dziedziców zmienić, ale to... Hmm. Dobra. Będzie, będzie okej. Ja, ja już chyba wiem, co zrobię. A przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Wszystko się jeszcze może zmienić. Nie ma to jak wstawać o piątej. Jestem Felek, numerant jakich mało. O, no kliknęłam, żeby... Aha, zapomniałam, bo on nie musi podchodzić do tego. <laughs> Nie musi podchodzić, żeby, żeby wysłać ten przedmiot z powrotem. Zapomniałam całkiem i tak, hmm, czemu się mnie nie słuchasz? Ale wiesz, że ty to możesz dojeść. Jeszcze nie masz zapełnionego głodu na... No musisz do tego podejść. Ja... No chyba cię mąż uprzedzi. <laughs> Ale te, te simy to są takie głupki.
No i stała pół godziny, zanim ta interakcja jej wskoczyła. Musiała dziesięć animacji po prostu odbębnić, żeby dopiero zajarzyć, że hmm, mogę wziąć ten tort. Nawet mi kazano. Ojej. Ech, zawsze to samo. O, im też trochę spadło. Ale to jest do zrobienia. Oni tak siedzą cały czas w domu, tak naprawdę można ich postawić obok siebie, wprowadzić ich tylko w romantyczny nastrój i już sami sobie poradzą. A ty co jesz? Ty, ale to jest zepsute, stary. No pięknie pachnie.
Oh, Ishkawangi.
Mhm. Yes. To się musiało dosłownie teraz zepsuć, no bo on by chyba nie wziął tego sam z siebie.
<laughs> Pshini Muska.
Co, nie możesz wziąć resztek? Może tam już nic nie ma. A może to jest po prostu pusty talerz? Nie. O co chodzi? Czemu nie możesz wziąć jedzenia? Przecież to jest kupa jedzenia. Co jest w najgorszym stanie? pięć godzin, pięćdziesiąt jeden minut do zepsucia, no to jedz hot doga. Nie, nie rozumiem, czemu nie mógł wziąć, naprawdę. Aha, ten się doczepił do gulaszu. Nie? Nie chcesz gulaszu? A może byś tak najpierw se siknął, stary, bo... Ten gulasz to mu chyba śmierdzi, ale... On jest dobry. No szybko idź siknąć. Weźmiesz ten gulasz, bo ja go naprawdę chcę już do lodówki wsadzić. No dziękuję. Kurde, czuję się, jakbym w swojej rodzinie. Weźmiesz w końcu tę zupę, bo ja bym chciała do lodówki ją wstawić. Podgrzej ją sobie w mikrofal. Nie, nie podgrzewaj na palniku, bo będę musiała znowu czekać, aż wystygnie, żeby ją wsadzić do lodówki. <laughs> No dosłownie u mnie tak samo, nie? A może niech, niech ktoś zrobi. Aha, jest popcorn. A, bo to śmierdzi. O, ja się zastanawiam, oczywiście pięć lat, co śmierdzi. No dobra, no to idziemy Ignaszem teraz. Tylko pytanie, czy ona nie ma jakiejś pracy, czy coś w tym stylu. Może dlatego Kornelia sobie poszła, bo miała na przykład jakąś pracę, ale to chyba, chyba powiadomienie by mi wyszło, nie? Tak samo, że, że Kornelia zaraz tu będzie, to by było, że Kornelia jest w pracy. Przynajmniej tak mi się kojarzy, że tak było wcześniej, więc nie rozumiem trochę, no ale dobra, przejdźmy się. A może poszliby na kręgle? O, ale, ale ma wdzianko. Ojej, ojej, jakiej budki poz... Uj, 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 uj. Zapytaj o cenne rzeczy, co? What? Dobra, dobra, nie wiem, pogładź ją po poliku, ale może nie na ulicy, jeszcze was coś pierdyknie. Z tego co pamiętam, to tu przejeżdżają czasem samochody.
Fenica Finabe. Hispala Grania.
W sensie z anima... Aha, bo to jest ten statek dla dzieci. Ja tak patrzę, pira- piracka flaga, co? O nie, ty masz te rzeczy, kurde. Nieczuły, nieodpowiedzialny. Nieczuli simowie mogą kwestionować negatywne emocje innych simów i ich podjudzać. Mają mniejsze szanse na powodzenie interakcji towarzyskich z simami w kiepskim stanie emocjonalnym. Nieodpowiedzialny. Nieodpowiedzialni simowie czują się nieswojo w pracy. Radość przynosi im za to ignorowanie rachunków i obijanie się. Podczas pracy mogą ich spotkać niespodziewane sytuacje. <laughs> O damn. O boy.
Whistle.
Widzę, że cecha miejscówka nastolatków dalej nie działa, bo sami dorośli tutaj przychodzą. Ale ona jest kurde śliczna, nie? W sumie, jak tak patrzę.
Vobal Soapy.
No i, i go przejechało, pierdykło go właśnie.
Uuu, mhm, mój kręgosłup to by chyba dupą u mnie wyskoczył. Czy to za ziem... Samuel Juraniec. No weź idź stąd, idź sobie. O. <laughs> Ej, super jest ta interakcja, tak się cieszę, że ją dodali. <laughs> Mm, miałam nadzieję, że jakiś samochód będzie jechał, jak będą się tak całować, ale, ale nie pykło. Szkoda, bo fajna miniatura byłaby. <laughs> Mm, gorąca pogawędka. Nie ma chyba tutaj miejsca na żadne figlowanie. No nie wiem właśnie po co te dwa kosze i po co te dwie maszynki, tak nic z tego nie korzysta. To są te same maszynki, nie? Także w sumie można by było to wywalić. Teraz działa. Teraz, teraz się mogą się. A ja miałam taki plan w ogóle, żeby Ignacy z Amelką to postarali się o dziecko jeszcze za nastolatka, w sensie bardziej może wpadli, tylko problem był taki, że, że znaczy za nastolatka, ona była od niego starsza, więc ona byłaby młodą dorosłą, a on byłby nastolatkiem. Ale nie chciało mi się w ustawieniach M C tam klikać, więc przyspieszymy akcję teraz i tutaj... Nie można tutaj? No co ty? Jak to? Przecież dało się w szafie. Gdzie ona polazła znowu? Nie mówcie, że zniknęła, bo się zdenerwuję. Ej, no chyba sobie poszła, I swear to God. Ej, bez jaj, no jak mnie ta gra dzisiaj nienawidzi. Ej, no poszła sobie, autentyko. Ja nie wierzę. Co jest do cholery, no? To nie jest ona, nie, to jest Maria Markowicz. No tutaj jesteś. Ja nie wierzę po prostu. Co jest? Dlatego mi ta garderoba nie weszła, właśnie, bo ona sobie poszła. No co za w ogóle... Ja, ale jestem zła. Dobra, idźcie sobie tam, może się uda, nie wiem. Znaczy ja sobie sprawdzę, bo nie mam jak, wiecie, na toaletę kliknąć u niej, bo nie jest w naszej rodzinie, a na razie nie mam zamiaru jej dodawać. O kurde. Jeszcze z tą muzyką. A teraz ta muzyka eventu się... To nie jest pomalowane. Jak ja nie zwróciłam uwagi, że to nie jest pomalowane. Wiecie, ta, ta parcela była ściągnięta. No, powodzenia tam wam życzę. Ja fragment sprawdzania, czy Amelka jest w ciąży, czy nie, wytnę, także będziecie mieć niespodziankę. Czy będzie chodziła, wiecie, brzuchata, czy nie brzuchata. O kurde, jakie iskry idą. W sumie to mieli yy, chyba gorącą pogawędkę aż, co nie? No to, to nic dziwnego. <laughs> O Jezus, ta morda. Ci to w samych dziwnych miejscach, albo w krzorach, albo, albo gdzieś w garderobie. Dobra, chwila prawdy. Yy, wycinam, bye moi mili. <laughs> Zaraz do was wracam. Hmm, hmm, hmm. No ja wam nic nie powiem. Dobra, no to sytuacja z ich um, relacją jest już poprawiona mocno. To chyba możemy wracać powoli do domku. Mhm, czy ona sobie idzie? Czy ona sobie właśnie idzie? Stąd. Ja pierdykam. Ej, coś, coś jest nie halo, to chyba jest zbagowane, naprawdę.
A, a co ona taką minę zrobiła? Ten zadowolony. Bo wiecie, takie... Nasmarował się pewnie tutaj sokiem z cytryny, tak odsmoknęła, a on ma heheszki, bo zrobił ją w konia, a ona ma takie yy, kwaśne.
Oh, Yimbara!
No ewentualnie przeklina. <laughs> A ty co, jak z parasolką, rozumiem. A czemu ta pani idzie? W... Ej, ładna jest ta pani. Wygląda trochę jak Cornelia, a trochę... A jaka ładna, pokaż mordę. Ej, lel. Da fuck, ale czemu chodzi w <laughs> staniku pomiesięcznej? Ja rozumiem, że jest gorąco, ale... Yy, aż tak? Jakim cudem ja mam takich ładnych simów na sejwie? Bo jak patrzę u niektórych, to... Jej, trzynaście tysięcy rachunków. Ja już nie kupuję cechy oszczędne. Ignoruj rachunki. Jak to wygląda? Czekajcie, ja aż muszę zobaczyć. O co chodzi z ignoruj rachunki?
Ah, Anchibi. Hey!
Ale reszta może je teraz zapłacić? Mogą, to tylko on wziął tak. Okej, well, a masz kosz przecież tam, koło kuchni, w kuchni nawet.
Oh, Shalu Guana.
A czemu jest taki wściekły? Tylko nie rodzina. Przebywanie w pobliżu rodziny. Co? Przebywanie w pobliżu rodziny doprowadza mnie do szału. Przecież ty nie masz żadnego nierodzinny czy... Ej, ale to w sumie bardzo mi się skleja z tym, co chciałam zrobić i jeszcze chcę wciąż zrobić. Aż, aż mnie trochę ciary przeszły, bo takie co ta gra. Serio, nie spodziewałam się. No cóż, yy, to mi pasuje bardzo. A on czegoś takiego w ogóle nigdy nie miał. W ogóle nie widziałam chyba nigdy czegoś takiego. Czemu to się tak zrobiło? Dobra, a tak a propos właśnie jeszcze Emila. Musimy Kornelkę tutaj na moment. Niech ona tu psylezie. Bo tak się zastanawiałam, że oni jakby tak um, najbardziej na poważnie byli ze sobą. Się zastanawiałam, czy by się jej nie oświadczył zaraz.
Yapanoi? Ah, Bombay.
Bo w sumie czemu nie? Tylko może najpierw im zrobimy jakiś nastrój czy coś, bo ja już nie chcę mieć takiej sytuacji, gdzie wiecie, czterdzieści pięć razy klikam oświadcz się i, i nie działa. <laughs> Tak, Maciora, o tobie mówię, ty kurde cholero, ty jedna. I, i, i się oświadczymy na przejściu, czemu nie? Może się uda, zobaczymy. Ta, ten w ogóle. I co? Uda się?
Oh, Apadola.
Tak, zgodziła się. No i świetnie. <laughs> Już się bałam, co nie? Okej, dobra. I teraz tak. O, Jesus. Dałoby się tak, żebym nawet Amelkę tutaj sprowadziła do dziedziców, ale na razie, na razie nie. I bym chciała jeszcze Emilem zrobić jedną rzecz w jego życiu, taki jeden poważny znowu krok. Podjąć karierę aktorską, bo w końcu możemy, no nie? Możemy nawet w jakiejś reklamie zagrać dzisiaj jeszcze. Tak mi się zdaje, że można zdążyć, czy, czy nie? Chyba tak, chyba można. Aktor, bam! A czemu miałam to jako z gwiazdką? Przecież... Aha, ja mam to wszystko z gwiazdką. Rybak, ratownik wodny. Właśnie, bo ja nie widziałam tych karier. Nurek, barista, wojskowy, no to to wiadomo, polityk. Mhm, mhm. Ekolog, o.
Cute. To, to wiecie, jakby, jakby wcześniej wyszedł ten dodatek, to w sensie z wyspiarskim życiem, to ekolog byłby spoko dla Felka. Mi się wydaje, że dla niego to by było wręcz idealne. Eee, hmm. Codziennie coś czy personel przyszłości? Ja nie lubię tych bugów. W sensie to nie są bugi, to jest specjalnie tak, że imię aplikującego i tak dalej w nawiasach, ale ja sobie wezmę właśnie to codziennie coś. Dobra, my musimy sobie znaleźć giga, więc spróbujmy. Zresztą nie wiadomo, czy w sumie nam się uda dzisiaj coś ogarnąć, bo zobaczymy w ogóle, którego dnia on dostanie jakąś, jakiegoś giga. E, dzisiaj jest poniedziałek, a najwcześniej wszystkie są w czwartek, a to straszna lipa, to za długo, za długo. Ja mogę to zrobić tak, że po prostu ten odcinek będzie krótszy, a w kolejnym po prostu od razu wskoczymy tę reklamę dla niego. To znaczy możemy zrobić tak, że przyjmiemy to, trochę się nim poprzygotujemy i wtedy skończymy odcinek. To chyba będzie sensowniejsze. Ale co my tu w ogóle mamy? Bo <laughs> klinicznie, farmaceutycznie jest jak... O Jezus, to są opisy te... No tak. E, szuka aktorów do ról sympatycznych lekarzy i zadowolonych z wyniku terapii pacjentów. Leki na receptę, sprzęty Wladislausa, to mnie zawsze będzie bawiło. Mistrzem stolarstwa. Mhm. Dzikość płomieni. A może po prostu sprawdźmy, gdzie dostanie najwięcej hajsu. To są te czterysta... Przygody na Morzu Martwym, a tego chyba nigdy nie robiłam. Wydaje mi się, że te klinika yy, Wladislaus, Dzikość Płomieni robiliśmy. Stworków nie pamiętam, żebym robiła, ale tego też nie robiłam, tych przygód na Morzu Martwym, tak mi się wydaje. W sensie mówię o Miss Blue, no nie? Poszukujemy aktorów i aktorek, którzy perfekcji? <laughs> Boże, ominęłam do, w ogóle mózgu, co? Którzy do perfekcji opanowali sztukę dramatycznego wzdychania i rzucania ponętnych spojrzeń. Tak, rozpoczynamy nagrania trzydziestego czwartego sezonu Przygód na Morzu Martwym. Zachęcamy do bacznego śledzenia tego, kto z kim romansuje, kto z kim walczy, kto jest aktualnie nieumarły i innych zaskakujących zwrotów akcji. Niech będzie. To jest trzeci poziom sprawności fizycznej. Pytanie, czy nasz ziomeczek tyle ma w ogóle? Ma drugi. No to musi sobie albo pobiegać, albo się ponapakować. Może niech się trochę ponapakuje. Może, może zapłaćmy te rachunki. Tak mi się wydaje, że można by było zapłacić rachunki. Ja wiem, że, że Ignacy je ignorował. Ignacy ignorujący. <laughs> Może to nawet pasuje do niego. Oh my god. <laughs> Także niech ktoś inny z domowników zapłaci te rachunki, bo... A jestem ciekawa, czy jakby na przykład odcięto nam wodę albo prąd, czy cokolwiek, to, to Ignacy byłby <laughs> zadowolony z tego faktu. Aha, dobra, przejdźmy się na ten cmentarz, bo ten to się y, gimnastykuje, przy okazji jest podrywany, ale może to jak już ten ma żałobę, to damy nagrobek... Kto miał ten nagrobek?
Nagrobek y, Wi-Fi'a damy Felkowi i Felek się przejdzie po tych grobach na szybko. Najpierw zwierzakom dołączymy Wi-Fi'a. Wiem, że te nagrobki na razie są tak brzydko, ale po prostu za każdym razem jak mam wzmacniać więzi czy coś w tym stylu, to wydaje mi się, że łatwiej jest, żeby po prostu te nagrobki na razie były z boku, a kiedy, nie wiem, skończę Legacy, to, to ładnie to ustawię czy coś tam. Nie, no wychodzi na to, że wszystkie są okej. No chyba że zwierzaki jeszcze. U, krowa? Krowa, no. Krowy to by było akurat szkoda. Dywij. Dobra, no i cała reszta jest chyba okej, no bo tutaj Akirson, Alka jest w porządku. Zresztą wystarczy zrobić, wiecie, imprezę <laughs> u Ignacego w miejscówce niszczycielskiej. A pochwaliłeś się rodzicom, że się zaręczyłeś? Oni w ogóle znają twoją wybrankę serca? O Boże, matka nie zna. <laughs> Typowo, nie? Ale tata zna. Ha, patrzcie. Szczwany Emil. No, wystarczy ci, bo jeszcze przypakujesz przypadkiem. Skąd ty masz złotą rybkę w kieszeni? Ty, a my nie mieliśmy rybki? Ej, czemu mi się wydaje, że gdzieś była rybka? Ale to chyba Akasia jeszcze miała rybkę, czy nie? Bo jeżeli tak, no to jakość podła, nie? <laughs> yy, hmm. Ta. A właśnie, bo to jeszcze voodoo trzeba ogarniać Ignacem. Całkiem zapomniałam. Czekajcie. Uprawiaj voodoo. Ukuj. O! Wkurzył się. O, ból. To zupełnie jak to uczucie, gdy masz zdrętwiałą stopę i nagle czujesz, jakby ukłuły ją rozżarzone do białości kolce. Ojej, aż tak? Ja myślałam, że to będzie takie, wiecie, kuj. Właśnie, ej, można by było iść coś ukraść jeszcze na szybko, nie? Ignacem tak na koniec. W sumie on jest kleptomanem, całkiem mi to wypadło z głowy. Znaczy na początku przeczytałam, ale później mi to wypadło. A jest, wiecie, wieczór. Mm. Dawaj, stary, idziemy kraść. Wiem, pójdziemy do, o nie, do Wierzbowej Zatoczki i tutaj pójdziemy, bo to jest dużo rzeczy tam jest. Ej, no coś tam może ukraść. Ale widzę, że nie wszystko. Komputer. A może, patrzcie go, ale kurde ziomeczek. Coś tam, coś tam można. Ciekawe, czy na wyższym poziomie złośliwości można jeszcze więcej kraść, bo tak właśnie dostałam od was info, że w sumie to mało można rzeczy kraść, ale kiedy ma się właśnie większy poziom złośliwości, to można więcej kraść niż tak zazwyczaj. A może ten komputer spróbujemy podwędzić, bo to jest taki lepszy komputer. Dobra, spróbujemy najpierw komputer. A krasnala ogrodowego można? <laughs> Lol. A ten nie wstał nawet. Dobra, to może jeszcze nam się uda... Pianko? Niedawno coś zwędził. Aha, to można tylko pojedynczo. Ły, co to jest? Aha, rzeźba. Czemu ona tak leży tutaj bez sensu?
Dobra, no to ukradliśmy komputer. No i to chyba byłoby na tyle. Ja muszę pomyśleć, co zrobić z tym faktem, którym dostałam w twarz przez ten rzut kością. O co mi chodziło, to wyjaśnię wam później, bo to byłby na razie trochę taki spoiler. W kolejnym odcinku przejdziemy się Emilem do pracki, także zagramy w tej reklamce. Mam nadzieję, że uda nam się na maksymalny poziom nagrać tę reklamę, bo wtedy właśnie spełni mu się etap aspiracji, a tam wiecie, jaki był problem z tą aspiracją. Ja już dawno chciałam ją trochę ruszyć, ale się nie dało. No i, i w sumie tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Linki do Discorda i Facebooka są w opisie, a my słyszymy się kolejnym razem. Kornelka, czemu ty jesteś taka flirciarska koło Felka? Ja nie chcę nic mówić, ale to jest ym, twój teść przyszły, więc może byś tak się trochę ogarnęła, co? Te. Pa, pa!